W zadaniu pierwszym mieliśmy napisać funkcję, która podaną liczbę zamieni na zakres. I domyślnie przyjmujemy zakres jako plus minus 10% podanej wartości. Tak więc implementacja tego rozwiązania może wyglądać w ten sposób. Tworzymy sobie, definiujemy funkcję, tak, która przyjmuje tą wartość, którą mamy zamienić na zakres, no i jakiś tam obszar procent tolerancji, tak, czyli tego zakresu naszego. Obliczamy, ile ma być, jaki ma być rozmiar tego zakresu, ponieważ ma być procent, no to liczymy to na podstawie tych wartości. No i zwracamy, przykładowo tutaj zwracam listę dwuelementową jako początek i koniec zakresu. Moglibyśmy oczywiście też zwrócić to jako dwie wartości, początek i koniec zakresu. Tak, to też jest jak najbardziej dopuszczalne, w ten sposób możemy też zwrócić. Zależy, jak chcemy reprezentować sobie ten nasz zakres. Tak więc dzięki temu możemy tutaj po prostu wywołać tą funkcję w ten sposób, przekazując tylko wartość i otrzymać domyślny zakres tolerancji, albo przekazać jakiś inny tam procent, który chcemy mieć, jakąś szerokość tego zakresu i otrzymać no, inną wartość dedykowaną, tak? Czyli domyślnie 10% plus minus 10% dla setki i plus minus 40 to jest od 40 do 140. Wszystko nam poprawnie działa. W drugim zadaniu mieliśmy napisać funkcję, która będzie dodawać kolejne osoby do listy osób uczęszczających na zajęcia. I funkcja przyjmuje napis, który zawiera imiona rozdzielone przecinkiem oraz listę już osób zapisanych, która domyślnie będzie pusta. Tak? Celem tego zadania było przećwiczenie właśnie tej, jak tworzymy funkcję z domyślną pustą listą. Więc program będzie wywołany w ten sposób, że mamy sobie jakieś tam nazwiska, znaczy imiona w sumie, rozdzielone przecinkiem. To są jakieś osoby, które chcą uczęszczać na kurs. Będziemy ich zapisywać najpierw na poniedziałkowy kurs. Możemy sobie wypisać to, jak to wygląda i potem kolejne dwie osoby będziemy dopisywać do tego kursu już. Tak więc tutaj będziemy korzystać z tej wartości domyślnej, że lista jest pusta, czyli nie ma jeszcze nikogo na tym kursie, a tu już mamy ten kurs nasz, więc wywołamy bezpośrednio, przekażemy tą listę tych osób uczestniczących na tym kursie do tej pory, żeby do nich dopisać Pawła i Dominikę jeszcze. I analogicznie sobie zrobimy tutaj to dla jakiegoś kursu piątkowego, żeby zobaczyć, że też to wszystko poprawnie działa i ta zmiana jakby nie złączy się nam z tamtymi. No, żeby tutaj widzieć, że to wszystko jest poprawnie zrobione, że poprawnie zastosowaliśmy domyślną wartość dla argumentu, który jest listą. No i jak to robimy, tą implementację tej funkcji? Oczywiście stosujemy ten myk, który stosujemy zawsze przy listach i słownikach, jeżeli mają być jako domyślne, ten typ ma być jako domyślna wartość. Tak więc ustawiamy sobie domyślną wartość dla uczestników naszego kursu dotychczasowych jako none. Przyjmujemy oprócz tego argument ten z nazwiskami, czy z imionami, ten napis. Jeśli tych uczestników nie ma, no to tworzymy domyślną pustą listę i następnie sobie zamieniamy sobie te nazwiska nasze w sensie ten napis na listę nazwisk i dodajemy poszczególne te osoby do naszej listy. Moglibyśmy również to zrobić w taki sposób, oczywiście na końcu zwracając tą listę tutaj, tak też. Moglibyśmy zrobić tutaj to w sposób taki troszkę prostszy w Pythonie, to znaczy zamiast tego fora moglibyśmy stosować coś takiego. Czyli do listy moglibyśmy dodać drugą listę. Jak dodamy do listy drugą listę w Pythonie, to Python nam weźmie te elementy z tej drugiej listy i nam połączy tak naprawdę te listy, nie? Więc możemy sobie to w ten sposób uruchomić też. O, to jest jeszcze poprzedni przykład się nam tutaj uruchamia domyślnie, ale możemy uruchomić sobie w ten sposób to tak i widzimy, że tutaj jest lista najpierw z tymi czterema osobami, potem są dwie kolejne dołożone, a później mamy Ania i Krzysztofa, którzy będą w kursie piątkowym nam działać tutaj, nie? No i tak jak widzicie, ten plus równa się działa dokładnie tak samo, tak jakbyśmy odpalili to z forem, czyli po prostu przechodzimy po wszystkich imionach z tej naszej listy wydzielonej z napisu i dokładamy je do osób, które już są na kursie. Pamiętamy o tym myku, który musimy stosować, jeżeli lista ma być naszą domyślną wartością.